Strzelce, strzelce, teraz Wasza kolej. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie marcowe. Jakaś nowa werwa, nowa energia przyszła do mnie z tymi cieplejszymi dniami, które ostatnio chyba w całej Polsce były, prawda? No więc tak, marzec pierwszy miesiąc wiosenny, no ja sobie zdaję sprawę, że dopiero 21, ale kto mi się zabroni cieszyć już na zapas. Także tak, robimy sobie czytanie miesięczne właśnie na ten marzec dla strzelców. Witam wszystkie strzelce, które udało mi się tutaj ściągnąć na tą audycję, na ten film. Zapraszam do subskrypcji. To jest oczywiście czytanie ogólne, więc bierzecie tylko i wyłącznie swoją inspirację. Nie czepiacie się, jeżeli wyjdą jakieś wiadomości nie dla Was, no bo strzelców jest tyle na świecie, że nie może być u wszystkich to samo i chyba rozumiemy się w tej kwestii, że byłoby dziwnie, gdyby rezonowało ze wszystkimi, ale ja Was zachęcam do czytania prywatnego. W opisie pod filmem jest moja stronka, tam jest link po prostu do tej stronki. Zapraszam, zapisujcie się, ja zawsze chętnie Wam pomogę. No zwłaszcza, że mamy tą wiosnę, więc warto się dowiedzieć, z czym nowym możemy w tym momencie wystartować, tak? Dobra, strzelce, strzelce, czytanie ogólne, marzec 2021 roku. Zaczynamy. Wy w tym miesiącu księżyc, co na Was wpływa? Dwójka mieczy, no jakąś decyzję chcecie podjąć, ale za bardzo nie macie danych, które by Wam tą decyzję uprościły. Z jakiej przeszłości to wynika? As monet, no była jakaś propozycja i no jest wóz albo przewóz, więc teraz gracie chyba o wysoką stawkę. Co logicznie z tej sytuacji wiecie, że może być? No cesarz, super, stabilizacja mocna. Co intuicja Wam podpowiada, czyli na co już jesteście gotowi, tak wewnętrznie, a jeszcze do świadomości to nie dotarło. Słońce, rewela, poczekajcie, zobaczę, chyba wszystko widać. <clears throat> Rewelacja po prostu. Jak to było? Ania Kolasińska to nam mówiła, nowy dzień, nowe możliwości, więc jakby z tą wiosną, z tym marcem świat przed Wami, znaczy świat, no słońce opromienia Wasze wszystkie plany.
Najbliższa przyszłość, arcykapłan. Może hajtać się będziecie, dostaliście propozycję jakąś, ale nie, bo być może to jest kwestia zarobku również, fajnej propozycji, wysokiego stanowiska, a jednocześnie wy się wahacie, czy podołacie. Od czego zacząć realizację w tym miesiącu? Dziewiątka buław. Stójcie na swoim stanowisku. Bardzo jasno, klarownie wytyczajcie innym i sobie nowe ścieżki, tak? Co od ludzi? Głupiec. Fajne, nowe znajomości, nowych moc wrażeń. Co musi się wydarzyć w tym miesiącu? Dwójka monet. No więc ta decyzja musi zostać podjęta tak czy siak, bo jest tutaj pewnego rodzaju rozważenie. I jak kończymy miesiąc? Asem kielichów. Drogie, <clears throat> drogie strzelce. Od począteczku. Wy w tym miesiącu, karta księżyca, pewnego rodzaju niejasności tutaj mogą wychodzić. Jesteście, że tak powiem, no chciałoby się powiedzieć, że na rozdrożu, tak? Macie taki drogowskaz, który to tak jakby zasypał go śnieg i nie za bardzo wiecie, w którą stronę iść. Ale propozycja padła, propozycja ze świata, czyli, no bo to jest mały świat, as monet. Nowe życie, nowe możliwości, być może gdzieś trzeba będzie się przemieścić, być może gdzieś trzeba będzie pojechać, być może po prostu trzeba będzie wyjść ze swojej skorupy, chwycić tego asa i tą decyzję podjąć po prostu na swoją korzyść. Wy w tym momencie zastanawiacie się, jesteście w takiej iść czy nie iść i którą drogą iść. No, którą drogą? Najłatwiejszą, najbliższą waszemu sercu, najbardziej taką, która wam przysparza dużo radości, a nie cierpienia, tak? Na której musicie uważać, bo wiecie, jak wchodzimy na ścieżkę, która jest dla nas odpowiednia i w zasadzie odwrotnie powiem, jeżeli już zaczynamy widzieć cel, ten cel swojej duszy, <clears throat> to wszystkie ścieżki, które byliśmy na rozdrożu, one i tak prowadzą do tego jednego celu, tylko i wyłącznie pora wybrać, w jaki sposób chcecie się tam znaleźć. Co? Zaraz zobaczymy. No ogólnie jest miesiąc podejmowania decyzji. To jest wóz albo przewóz z ogromnymi korzyściami, które są <clears throat> w tym momencie do ugrania, do otworzenia przed sobą tych horyzontów, bo to jest arcykapłan. Co logicznie, umysłowo wiecie z tej sytuacji, że do Was może przyjść. I tutaj macie kartę cesarza, czyli macie ugruntowanie, ogromną stabilność, jednocześnie pewność siebie, taką władczość, że Wy teraz zawiadujecie swoim życiem. No po podjęciu decyzji jakiejś znamiennej, rzeczywiście no los jest w Waszych rękach, więc zaczniecie mieć tą pewność siebie, tą sprawczość zaczniecie oglądać. Mam wrażenie, że chodzi o założenie własnego biznesu. Ktoś Wam może coś zaproponować lub po prostu usłyszeliście, zostaliście z zewnątrz zainspirowani do podjęcia działań na temat podwyższenia własnej wartości, czy pieniężnej, czy wiadomo, no są różne wartości. Wartością jest umysł, wartości są, że tak powiem, materialne i niematerialne, tak? Jakieś na przykład, jak to się mówi, wartości intelektualne to jak ten pisarz pisze, prawda? Coś takiego miałam na myśli, więc wszystko to świadczy o tym, że jesteście na dobrej drodze. Intuicja podpowiada Ci tak, słońce, lecisz po swoje, niczym się nie obawiasz, drogi się przed tobą, że tak powiem, tak, bo mamy księżyc i słońce. W momencie, kiedy zaczniesz, podejmiesz tą decyzję, wszystko stanie się jasne, wszystko stanie się klarowne. No i najbliższa przyszłość arcykapłan. Chciałabym tutaj dopowiedzieć, dlatego że arcykapłan to jest ogromna siła tradycji, ogromna siła wiedzy, intelektu, właśnie widzenia więcej, szerzej, tak, aż po horyzont, znanie się po prostu na ludziach i na świecie. I dzięki temu kwestia jest tego typu. Dlaczego wy musicie tą decyzję podjąć? Dlaczego wy w ogóle jesteście w takim momencie życia, że musicie podejmować jakieś decyzje? Dlatego, że w pewnym momencie, w przeszłości mam wrażenie, trochę się sparzyliście i macie w sobie pewnego rodzaju smutek, pewnego rodzaju żal za tym, co możecie utracić podejmując tą decyzję, nie widząc jeszcze jasno i klarownie tych benefitów, które do Was po tej decyzji przyjdą. Arcykapłan jest zawsze, ale to absolutnie zawsze, takim świadkiem zmiany wewnętrznej i wyprostowania dróg losu. Dokładnie tak, więc nie obawiajcie się tego. Możecie czuć pewnego rodzaju dyskomfort. No wchodzicie w nowe, być może nieznane, więc Kwestia zawierzenia temu, że wszystko dzieje się dla Was i jest dla Was. To jest wszystko po coś, tak? Nie cofajcie się, nie patrzcie na poprzednie doświadczenia w takiej kwestii, że one mogą się powtarzać. Wyciągnijcie wnioski, więc po wyciągnięciu wniosków, po sprecyzowaniu, dlaczego mi coś nie wyszło, już tych błędów się nie powtarza. I zobaczcie, od czego macie zacząć realizację siebie w tym miesiącu, swoich planów. Macie tutaj dziewiątkę buław. Twardo stanie na swojej pozycji. Dopowiedzmy to, tu jest ogromna asertywność, tu jest pewność siebie, tu jest takie, wiecie co, że można Wam ufać jak na zawiszy, więc w momencie, kiedy Wy podejmiecie tą decyzję, to po prostu w niej wytrwajcie, ok? Bo mogą narodzić się w Was takie emocje, które będą Was ściągać z tej drogi, jakieś strachy, jakieś smuteczki z przeszłości, a wcale to nie musi być autentyczne. I zobaczcie, o czym ja mówię. Jest kolejna piątka, karta transformacji, tak? Piątki to jest, ta piątka przynajmniej, piątka mieczy, to jest zwiastun sukcesu, tylko takiego sukcesu, który został przedobrzony, przeciążony, wymuszony ten sukces został, a to nie o to tutaj chodzi, więc w momencie, kiedy wy będziecie zaczynali już realizować swoje plany, wszystkie je zrealizujecie, tylko zobaczcie, stój spokojnie, nikt cię nie atakuje, nie musisz atakować, nie musisz bać się, bo tutaj jest ten dygot wewnętrzny taki, że pójdę w nowe i co będzie? No, zaraz się okaże, że będzie świetnie, a niepotrzebnie tutaj jest odrobina tego, to nawet nie jest autosabotaż. Tutaj jest taka chęć zwalczenia konkurencji, wiecie? Więc nie wiem, co tam planujecie w tych firmach robić, ale mam wrażenie, że możecie po prostu usłyszeć, zasłyszeć, przyjdą jakieś informacje na temat tego, że gdzieś tutaj, gdzie dążycie, żeby być, znajduje się pewnego rodzaju zagrożenie dla Was i Wy nie powinniście moim zdaniem temu ufać, tylko powinniście bardziej się przyglądać, bo w momencie, kiedy to zagrożenie wyjdzie i że jest autentyczne, no to będziecie potrafili się obronić, dlatego że dziewiątka buław to jest ogromne doświadczenie, które macie, siła wewnętrzna i właśnie tak jak mówię, asertywność. Ale tylko w momencie, kiedy to stanie się prawdą. Moim zdaniem to nie będzie prawda, to będą tylko i wyłącznie mrzonki, jakieś wasze strachy, obawy i żeby nie wyjść na takie osoby, które są, że tak powiem, takimi bardzo natrętnymi, jakby nie szukajcie zwady sami, ok? Tu się nic nie dzieje, nie szukajcie tej zwady. I zobaczcie od ludzi. Pojawiają się <clears throat> nowe osoby w waszym towarzystwie, w waszym otoczeniu. Być może właśnie za tą zmianą pracy te osoby przychodzą. Bardzo fajne, bardzo fajne relacje. Zobaczymy, czy na długo, czy po prostu w tym momencie są to dosyć krótkie znajomości. Są to nowe współprace, zdecydowanie nowe nauki, również czerpanie inspiracji od innych osób, tak, do po prostu ruszenia. Popatrzcie, że jeżeli wy ruszacie, pomimo tego wewnętrznego strachu, jakiegoś takiego lęku, który może was czasami paraliżować, ale to już powiedziałam, zaufajcie temu wszystkiemu. Stajecie jakby, inne osoby was obserwują i jakby zaczynają iść za wami. Tworzycie wtedy team. Ty nawet nie jesteś liderem, tylko jesteś w teamie osób, które chcą również do nowego, tak? Fajne po prostu znajomości. To jest wsparcie w nowych projektach. Także jest gites, drogie strzelce. Co musi się wydarzyć? Zobaczcie, dwójka monet. Mamy tutaj znowu podejmowanie jakiejś decyzji, balansowanie, tak? No, ale to balansowanie, ono jest w imię tego, żeby Wam polepszyć stan dobrobytu. Dopowiedzmy sobie dwójkę monet. Karta koła fortuny. No więc tak, bardzo dobre zbiegi okoliczności. Być może będziecie chcieli przez pewien czas zaasekurować się w tej nowej pracy i pracować w jakichś dwóch posadach, tak, żeby, nie wiem, bo skoro tutaj ktoś Wam obiecuje złote góry, Wy macie nie do końca pewność, że tak może być, chociaż nie powinniście się obawiać, że będzie inaczej niż zostało Wam powiedziane, to równie dobrze możecie się asekurować. Tutaj fajnie jest czasami pograć również na loterii. Możecie wygrać. Nie powiem Wam, że to są duże sumy pieniędzy, no bo to jest jednak dwójka denarów, ale fajny zastrzyk gotówki może się trafić. Korzystajcie Z szans, które w tym miesiącu się przed Wami otwierają, naprawdę będzie ich sporo. I słuchajcie, jak kończycie ten miesiąc? No, asem pucharów, więc pełnią otwartości na siebie, na ludzi, na świat. Jest taki przepływ, jest pozwolenie sobie na odpłynięcie tego, co nam nie służyło i wprowadzamy te nowe, świeże znajomości. Zobaczymy, czy to jest as kielichów ze względu tylko i wyłącznie na podejście do świata i siebie, czy może jakaś propozycja uczuciowa się przed niektórymi z Was będzie otwierała. No i to jest mag. Ja bym powiedziała, że tak. Dla niektórych rzeczywiście mag jest fajnym facetem. Przy tym układzie kart nie czytałabym go absolutnie jako manipulanta, tylko faceta, który ma dokładnie wszystko i może Was po prostu zauważyć, kiedy Wy się przestajecie bać. Fajnie, głupiec, mag, arcykapłan, cesarz, słońce, koło fortuny i księżyc to jest i mały świat. Bardzo znaczący, znaczący miesiąc, w którym musicie zwalczyć swoje wewnętrzne lęki przed nowym. Wy jesteście strzelcami, więc i tak macie bardzo, bardzo dużo odwagi takiej naturalnej, bardzo dużo siły przebicia. Natomiast jeżeli ktoś z Was nie ma, no to posłuchajcie mnie, że powinniście mieć w tym miesiącu, nie obawiajcie się niczego. To może być propozycja, tak jak mówię, no matrymonialna, jakiś facet po prostu wychodzi do Was lub jeżeli Wy jesteście facetem, to czerpiecie z tej energii, że tak powiem, i zaczynacie przyciągać w kolejnych miesiącach te kandydatki, tak? No, czyli fajnie i w pracy się ułoży, i nowe otoczenie, i nowi ludzie, i fajne zbiegi okoliczności, i wychodzicie po prostu z sercem pełnym miłości, więc to jest najwyższe, najwyższe dobro, jakie można mieć po uporaniu się z tymi wewnętrznymi tutaj blokadami. Czy coś jeszcze dla osób, które... Chociaż nie, no przeczytałam. Słuchajcie, jeżeli szukacie pracy, to znajdujecie, bo już mieliście, mam wrażenie, jakąś propozycję. Jeżeli pracujecie dalej, no to jest wszystko w porządeczku. Jeżeli szukacie kandydata, kandydatki na dziewczynę, chłopaka, to taka osoba się pojawia, tylko najpierw uporządkowujecie swoje sprawy tutaj zawodowe, mam wrażenie, i dopiero wtedy z taką pełną otwartością, zaufaniem lecicie w nowe. Jeżeli macie już jakiś związek. To mogą być odnowienia ślubów, to może być chęć, nie wiem, poszerzenia rodziny również, tak? Po takich, jeżeli się kłóciliście, to mam wrażenie, że to jest takie odnowienie relacji i w ten sposób. I duża asertywność, jeżeli w takim wypadku, jeżeli kłóciliście się o coś, co druga strona robiła cały czas i co was, że tak powiem, blokowało na pełne otwarcie, to asertywnie nie kłócić się, tylko asertywnie powiedzieć po prostu o co biega, nie obawiać się. Także tak, miesiąc wyborów, miesiąc pracy nad zaufaniem do świata i jakiegokolwiek wyboru dokonacie, to pamiętajcie, że te drogi, one się w pewnym momencie zbiegną i traficie do tego punktu, w którym powinniście się znaleźć. Tylko kwestia, czy będziecie szli dłużej, czy krócej, to już jest wasza sprawa. Ja Wam życzę, drogie strzelce, wszystkiego dobrego na ten marzec. Oczywiście spotykamy się <clears throat> w czytaniach tygodniowych, gdzie będziemy jeszcze bardziej trochę wałkować, trochę może z innej strony tę energię oglądać, może zupełnie z innej beczki wyjdą te rozkłady, bo mogą być dla innych osób. Także niczym się nie przejmujcie, życzę Wam cudownego, cudownego miesiąca i widzimy się za tydzień. Pa, pa!